Super splash.
Nagrałeś?
<laughs> Chyba tak, cały czas się nagrywa.
Nagrałeś to? Siemaneczko, mordeczki, witam serdecznie. Esoxik z tej strony. Właśnie dojechaliśmy na miejscówkę wraz z Augustem.
Siemano.
Jak tam?
W porządku.
Dzisiaj gotowy na łowy?
Coś musi wpaść dzisiaj.
No wpadnie chyba, nie? No. Nie będziemy tutaj za długo nawijać. Szykujemy się do rozkładania i palimy wrotki na wodę. Do zobaczenia wkrótce. Elo.
O, to jest.
O, okoń.
Odpływać.
Pierwsza rybka u Augusta.
Pomału.
Ktoś nie mógł. Jest, siedzi. Siedzi pajek, nagrany, patrz. No to ten, co mi wyszedł. Ale skoczny. Pięknie. Tu masz, mordo, szczypce. Proszę bardzo. No on wyszedł na tą moją gumę, tylko mniejszy się troszkę wydawał, wiesz? Czekaj chwilę, daję sekundę.
Ten dziobnięty był górny chyba.
Jedziemy. Zdjęcie chcesz?
Nie.
Dobra, dawaj. Poszedł. Gratulacje, druga rybka.
Dzięki. Nie no, ładniejszy.
Dobrze zapięty, ty. Dobrze zapięty, na maksa, dobrze.
A ten na okonióweczkę.
Ty, to ładny.
Ładny, ładny. 70 parę ma. Ty wolisz tak, czy tak, czy tak, czy tak, czy tak, czy... O kurwa. O, a o, o shit. Super splash.
Nagrałeś?
<laughs> Chyba tak, cały czas się nagrywa.
Nagrałeś to? No. To jest gruby luj. To może być metr nawet. Ale ryba. Ale ryba ciężka, człowieku. O, to jest gnój taki podbierak od razu też.
O, wow, wow.
Patrz co robi, patrz. Patrz co robi.
Oho, ho, ho, ho. Albo to może być sum. Jak szczupak to jest życiówka. Jak szczupak to życiowy, nie? O Jezus. Mam swoją upragnioną... Ole ciężki, to jest sum chyba. O, o panie, to będzie... Ole. Co to jest? Patrz jak z roli idzie, chłopie. A ja mam beton prawie. O, o człowieku. <laughs> Co robi, patrz. Proszę, żeby to był szczupak. Żeby to szczupak był. Ale to chyba sumisko, wiesz? Bo takie strzały ma z bani. O właśnie. O tym mówię. Jak to będzie albinos? A nie, myślałem ty. Sum.
Sum?
Sum, no ale myślałem, że albinos. O.
Pokaże się.
O. O. Mam swojego suma tu upragnionego. Chciałem tu złowić suma. Jest. Kurde, rękawicy nie wziąłem, szkoda. W aucie są.
Taką cienką mam jak chcesz.
On ze 150 będzie miał, ty. <laughs> Patrz, jaki luj, po.
Jest, 120 ma, no.
No, lepiej.
Ło.
Lepiej. Ze 140.
No ładny.
O, piękna bestia, ty. O, człowieku, ty. Ma być, ja chciałem suma. Wczoraj mi chodził sum po głowie.
Miał być albinos, ale dobry taki. Aha.
Puszcza bąble, dobra, już zmęczony.
O.
Nie mam rękawicy, kurde. Ten ręczniczek jest tam gdzieś?
Zwykłą. Chcesz taką cienką rękawiczkę?
Masz?
No mam, kurwa, pod nogami, a tu jest. Tylko to jest lewa.
To dobrze chyba. Co? Ręcznika mu wsadzę do gęby. Gotowy? Pokazać ci, jak się sprawdza, czy sum jest gotowy do podebrania?
Pukasz głowę.
Zawsze tak, klapsa w czoło trzeba mu dać. Wtedy wiesz, czy delikwent jest gotowy. Jest gotowy, bo się poddaje. Zmęczony.
Widzisz, nie ma śluzu. Widzisz przypon?
No, czyściutki.
Z jezior tutaj są czyściutkie sumy.
A na Bultiza. Myślałem, że na Lemona.
Na Bultiza i to on głęboko wcale nie siedział ten sum. No, ze 140 będzie miał. Nie, 130. Zmęczona ryba. Mordeczka, jakbyś dał mi szczypce.
Trzymaj.
Płyniemy z nim do brzegu. Trzeba zdjęcie zrobić.
No.
130 równo. Jest wideo?
Tak.
Wiesz co, może ja wejdę do wody.
Poczekaj chwilę. Dobra.
130 cm. Sum. Pięknie przywalił. Piękna rybka. Piękny wąsacz. Zobaczcie.
Very good.
Ja, jest chude.
Oui.
Jeszcze poczekaj, jeszcze chwilę. Przyjdę tam do ciebie może, co? Jeszcze nie uciekaj, chodź tutaj.
Oui. Parti.
Bye bye.
Beautiful fish.
It's good.
Ciężki dzień za nami. Właśnie zawijamy wrotki. Nie? Mordeczko, jak tam? Po ciężkim dniu.
Elegancko.
Zmęczeni, nie? Strasznie.
Zmęczeni, ale zadowoleni.
Zmęczeni, zadowoleni. Brudni, jak widać zresztą. Sum fajny wjechał. Na spontanie, naprawdę, nikt się go nie spodziewał, ale tak jak ci mówiłem, nie? Że ta woda lubi zaskakiwać, naprawdę lubi zaskakiwać. I sumy albinosy tu pływają, i potężne sandacze, i okonie jak karpie, nawet bym powiedział, także ta woda może, nigdy nie wiadomo. Czasem nie złowisz nic, nie będziesz miał ani brania, a czasem jesteś aż nadto zadowolony. Dlatego nie wolno się nigdy poddawać, sztywniutko trzeba do końca wytrwać, próbować, nie?
Tak jak my dzisiaj, nie? Tyle czasu nic się nie działo, nic się nie działo, a nagle bum, jak przywalił, jeszcze widownię mieliśmy. Trzech styczkarzy siedziało tam sobie i zdjęcia aż nam robili, także 130 sum wjechał, dwa szczupaki. Tutaj Augustowi jeszcze dwa razy przywalił ten sam szczupak niedaleko właśnie miejsca sumowego. Okoń pierwszy wjechał. Mi tam jakiś malutki okoń i tyle. Kończymy, jesteśmy mega zmęczeni, pali mega słońce, jest mega gorąco. Wracamy do domu, a wy czekajcie na kolejne materiały. Ema!